Yo, siemanko, ja jestem Benek i witam Was w kolejnym podsumowaniu newsów na kanale ITHardware, ale co ważniejsze, najważniejszym newsem jest, że tylko do jutra, znaczy w zależności kiedy to oglądacie, do 31 marca, do północy można oddawać głosy w plebiscycie ITHardware, do czego zachęcam Was przede wszystkim z takiego powodu, że fajnie będzie nagrodzić tych, których Wy jako użytkownicy, konsumenci uważacie za no tych, którzy są warci docenienia, ale po drugie, no możecie skończyć z nową kartą graficzną, bo jak za samo oddanie głosu, jak sobie przegłosujecie tutaj to wszystko na wszystkich swoich faworytów oddacie głos, to później będziecie brali udział w losowaniu nagród, gdzie główną nagrodą jest 4070 Ti Super, więc bardzo fajna karta graficzna od MSI w wersji Gaming X. No, jak patrząc na to, jak wypadła seria 5000, jest to jedna z lepszych kart graficznych dostępnych na rynku, ale też routery, karty sieciowe, biurko gamingowe, myszka, podkładka, chłodzenie wodne, dysk SSD, dwa dyski SSD, ramy i tak dalej, i tak dalej. Więc fajne nagrody można zgarnąć za dosłownie przeklikanie tego, co nam się najbardziej podobało. Ja sam przeklikam, mam nadzieję, że nie wygram, <laughs> a jak wygram, to oddam to tak czy inaczej Wam. No bo jest to jakiś automatyczny system, który to będzie losował. Tak czy inaczej, ja zawsze w każdym takim plebiscycie lubię wziąć udział, no bo możemy kliknąć to, co najbardziej doceniamy. Chłodzenie wodne, no dla mnie Arctic Liquid Freezer 3 w wersji 420, chociaż ten NZXT Kraken V2 ach, też ma fajny ekran. Dyski, kurczę, ja mam Goodrama Iridium Pro 5, którego sam recenzowałem i tak dalej, i tak dalej. Ja do tego wrócę po tym, jak już opowiem Wam, jakie mamy newsy z minionego tygodnia. A pierwszym newsem jest to, że TSMC w Stanach Zjednoczonych produkuje o wiele drożej niż na Tajwanie. Co prawda samo TSMC zaznacza, że koszty produkcji w Stanach Zjednoczonych wcale nie są dwa razy większe niż na Tajwanie, jak to niektórzy sugerowali, ale jest blisko tej wartości z tego względu, że na chwilę obecną tylko proces litograficzny odbywa się w Stanach Zjednoczonych. W ogóle całe przygotowanie fabryki było bardzo, bardzo skomplikowane, przygotowanie całej infrastruktury, zrekrutowanie pracowników, którzy okazali się mniej pracownicy niż ci mniej pracowici niż ci azjatyccy, tak? Co nie jest jakoś specjalnie dziwne, ale też po wyprodukowaniu już gotowego wafla, one muszą lecieć z powrotem na Tajwan, tam są cięte i dopiero rozsyłane po pozostałych azjatyckich firmach, więc tanio nie jest. Na chwilę obecną, więc TSMC nie jest bardzo mocno konkurencyjne z tą swoją fabryką, ale jak wiemy, no ona powstała w celu dywersyfikacji źródła dostaw Więc no nie ma do końca na celu utrzymanie jakiegoś super dochodowego biznesu, ale bardziej na bycie zabezpieczeniem dla TSMC. Ciekawostka, ARM wydaje upscaling, wydaje no, konkurencję dla DLSS-a, ale na urządzenia mobilne. Accuracy Super Resolution to się nazywa i w naszych urządzeniach mobilnych, głównie tych z Androidem, będzie upscalowało gry tak, żebyśmy mieli więcej FPS-ów. No, jak widać, upscaling będzie wszędzie, absolutnie wszędzie. Uważajcie natomiast, jeżeli chcecie mieć upscaling, co najmniej frame generator, na oszustów, którzy już zaczęli na chińskich portalach sprzedawać 3090 jako 4090, więc no, faza oszustw cały czas trwa. Zresztą to nic nowego, takie oszustwa na podmiankę chipu były od naprawdę dawna. Teraz, jak już wchodzimy w Nvidię, to na początku Jensen Huang, który chwali się tym, że nowa generacja, przejście na nową litografię, a co za tym idzie, wraz z przejściem na nową litografię będzie przejście na nowe typy tranzystorów. Będzie to robił zarówno Intel w swoim procesie 18A, Samsung, który był właściwie pierwszy z tą technologią w 2 nanometrach, no i teraz TSMC, czyli GAA, Gate All Around. Jest to przeprojektowany tranzystor, dzięki temu zwiększy się pakowanie. No i co za tym idzie, produkcja będzie tańsza, efektywność energetyczna wyższa, no i wydajność o ponad 20% ma wzrosnąć tylko ze względu na zmianę procesu technologicznego wydajność, więc w kolejnych generacjach kart graficznych możemy się spodziewać sporo wyższego wzrostu wydajności niż to, co zaserwowała nam seria 5000. A jeszcze pozostając przy dodatkach, zanim przejdziemy do serii 5000, no to Nvidia wypuszcza G-Assistant, którego ja właśnie tutaj sobie instaluję. Na razie nie będę klikał Restart Now, tylko poczekam, aż zrobię dla Was tego newsa. Aplikacja, która ma pomóc nam no, w optymalizacji gier, w dostosowaniu jakichś frame generatorów i tak dalej, i tak dalej w grach. No taki inteligentny asystent od Nvidia działający za pomocą właśnie RTX-ów lokalnie na naszym komputerze, więc to jest fajnie, że nie musimy wykorzystywać infrastruktury sieciowej do skorzystania z dobrodziejstw sztucznej inteligencji, ale skoro już mamy potężnego RTX-a, to skorzystajmy z niego stacjonarnie na PC-cie. Ja też mam czat RTX i tak dalej. Będę się w przyszłości chciał bawić w różnego rodzaju sztuczno-inteligencyjne rozwiązania, ale do tego przyjdzie czas na moim kanale i na osobnych filmach. No a teraz przechodzimy do serii 5000, które no niby ceny zaczynają się stabilizować. Tutaj mamy 5090, które jak widzicie z szalonej jazdy nawet pod 10 tysięcy dolarów Zjechało do ceny poniżej 4000, ale to nadal jest sporo za wysoka cena. To oczywiście mówimy tutaj o cenach na eBayu, czyli głównie cenach od skalperów. No ale ta stabilizacja nic nie wnosi, ponieważ najdroższe RTX-y z serii 5000, takie Astrale, tutaj mamy głównie Astrale, zalegają na półkach. Nikt ich nie chce kupować w tych zawyżonych cenach. Tufy się wyprzedały, czy jakieś słabsze modele też, ale te najwydajniejsze, te najdroższe modele po prostu gracze nie chcą kupować. Dochodzą do wniosku, że nie ma przepłacania kilku tysięcy grubych złotych za to, że mamy troszeczkę lepszy układ chłodzenia, bo de facto w wydajności niewiele to zmienia względem wersji, która jest kilka tysięcy złotych tańsza. I jak najbardziej takie stanowisko popieram. Te karty są imponujące, są naprawdę cudowne, ale czy to cudo jest warte dopłaty kilku tysięcy złotych? Dla absolutnie najbardziej zarobionych fanów tak, ale dla większości nie. Jeżeli chodzi o 5090 tych z brakującymi jednostkami ROP, no to nie jest to jakiś wielki problem. Zotac tutaj sprzedaje specjalnie właśnie wersję B-Stock, czyli tą z obniżoną, czy też brakującymi ropami, tylko że no ta cena nadal nie jest jakaś super atrakcyjna. 2900 euro. Wiadomo, są to zawyżone ceny, są to trochę niższe ceny od tych zawyżonych, pełnoprawnych modeli, no ale cały czas one są za wysokie. Dobra, w porządku, ja rozumiem i popieram to, żeby te karty sprzedawać, no przecież nie będziemy złomować takiej karty ze względu na to, że brakuje jej ropów. Sprzedajmy ją po niższej cenie, ale po wyraźnie niższej, a nie po cenie nadal wyższej niż MSRP. Natomiast spokojnie, moim zdaniem jak te ceny będą spadać, to i ceny tych B-grade'ów, czy B-stocków, czy jak ich tam zwał, też spadną i będą niższe niż standardowych 5090. No, które nawet mogą kosztować 14 tysięcy złotych. Bardzo dużo producentów zdecydowało się o wycofywaniu, między innymi Zotac, wycofywaniu tych najtańszych modeli, a wprowadzeniu tylko najdroższych. O, ja tu mam swoją drogą 5090 od Zotaca, solida, bardzo fajna karta graficzna, no ale cały czas te karty są niestety za drogie. Spokojnie, moim zdaniem te ceny wrócą do normy. Oni się kiedyś zorientują, że nikt nie chce tych za drogich kart, znaczy nie może, że nikt, ale że większość ludzi chciałoby, żeby te karty były zwyczajnie tańsze i nie będą kupować ich po tak zawyżonych cenach. Jeżeli chodzi o tańsze karty, dużo tańsze karty graficzne niż 5090, bo 5060 Ti i 5060 No to tutaj premiery zostały przesunięte 5060 Ti na kwiecień, czyli w sumie już niedługo, za 2 tygodnie z hakiem zadebiutują, ale 5060 dopiero w maju. W maju zadebiutują te karty graficzne, no i może być na nie hype. Mogą być naprawdę pożądane przez to, że będą to w końcu karty graficzne z segmentu, na który większość ludzi jednak stać. I nieważne, czy ta cena będzie adekwatna do wydajności, to jednak ludzie się na nie rzucą. Nawet ludzie nieświadomi tego, że kupują produkt być może nie do końca tak odpowiednio wyceniony, jak być powinien, chociaż jeszcze nie zapeszajmy, jeszcze nie ma premiery tych kart graficznych, może się okazać, że będą fajnie wycenione, super dostępne i jeszcze wydajność będzie zadowalająca, bo na razie na papierku na pewno seria 60 w generacji 5000 zapowiada się dużo lepiej niż seria 60 w generacji 4000, gdzie generalnie generację 4000 uznajemy za całkiem udaną względem generacji 3000. No i na samym końcu cały czas no, nie ma jeszcze łyżki miodu do tej beczki dziegciu, więc dokładamy troszeczkę dziegciu. Tu tym razem użytkownicy starszych RTX-ów, dajcie znać, jak to jest z waszej strony, bo ja mniej więcej już od miesiąca siedzę na 5090 i ponoć sterowniki NVIDII najnowsze cały czas łatają pewne luki w serii 5000, natomiast powodują luki w serii 4000 i 3000, które nie są za bardzo na razie łatane, więc no, zdarzają się problemy na tych kartach. Dajcie znać, czy u Was się takie pojawiły, czy też nie. No i na samym końcu, a propos serii 4000, jak o niej wspomnieliśmy, 4090 z 48 GB pamięci VRAM. Tak, bo taką wersję Chińczycy zmodowali, jeden z youtuberów przetestował, no i generalnie karta pobiera sporo więcej prądu, ale wydajność w grach nie jest sporo większa, nie rośnie i na pewno w żaden sposób nie usprawiedliwia ceny za tą kartę, która chodzi po dobre 3,5 tysiąca dolarów, więc w cenie 5090 no niby ma więcej VRAMu, ale jednak w grach będzie na pewno sporo mniej wydajna, natomiast jest to na pewno stworzony model typowo pod AI, a nie pod granie w gry. No i na samym końcu Nvidia i ich mariaż z Intelem, który być może nastąpi. Intel kończy dopracowywać swój proces 18A. Proces, który będzie konkurował z procesem 2 nanometry od TSMC i być może nawet będzie od niego lepszy. Na chwilę obecną Intel już produkuje swoje procesory Panther Lake w tym procesie. Mieliśmy też plotki, jakoby uzysk z tego procesu nie był zbytnio zadowalający, no ale nie mamy potwierdzenia, jak faktycznie to wygląda. Mamy natomiast poniekąd potwierdzenie, że Nvidia testuje ten proces do swoich zastosowań, więc może się okazać, że jak zieloni będą zadowoleni z tego procesu wytwórczego Intela, no to tak jak kiedyś zrezygnowali całkowicie z TSMC na rzecz Samsunga, teraz na pewno tak nie zrobią, ale być może część produkcji swoich układów przeniosą do Intela i do fabryk w Stanach Zjednoczonych. To na pewno byłaby, powiem Wam szczerze, rewolucja, ponieważ Nvidia swoich kart graficznych na terenie Stanów Zjednoczonych, no nie wiem, kiedy ostatni raz produkowała, ze 20 lat temu, może dawniej, a może nigdy nawet tego nie robiła. Dajcie znać, jak macie wiedzę na ten temat. Tak czy inaczej, na pewno moim zdaniem będzie to potężny krok. No przede wszystkim dla Intela, któremu taka inwestycja pomoże wzrosnąć potężnie na giełdzie i zapewni odpowiednie środki o walkę na rynku tych produktów konsumenckich, procesorów, kart graficznych, tego co nas najbardziej interesuje. No a propos kart graficznych, to ponoć Intel skasował swoje najwydajniejsze GPU z rodziny Battlemage. Jak wiecie, B580 zaliczyło naprawdę udaną premierę. Większość recenzentów bardzo pozytywnie się o tej karcie wypowiedziało. B570 już nie było tak udaną premierą, natomiast B580 miało mieć dużo silniejszego brata. Brata, który miałby 24 GB pamięci VRAM, między 24 a 32 rdzenie XI, więc byłby kartą prawdopodobnie na poziomie 70, 4070, 4070 Super. To byłoby naprawdę ciekawe rozwiązanie, zwłaszcza przy większej ilości pamięci VRAM. No i mam nadzieję, że jednak Intel jej nie skasował i doczekamy się kiedyś debiutu takiego modelu, ale może być też tak, że dopiero na następną generację, na Celestial, Intel planuje wydajniejsze modele. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o karty graficzne, Intel za dużo tutaj pary z ust nie puszcza, też przecieków mamy na ten temat bardzo mało. Więc pytanie, czy mało się dzieje, czy starają się to trzymać w ogromnej tajemnicy. Teraz przechodzimy do AMD i zaczynamy od awarii Ryzenów. Ryzenów 7 9800X3D. Procki palą się w sokecie, głównie na płytach ASRocka i ASRock tutaj zwala winę na to, że w sokecie znalazły się obce ciała, które doprowadziły do zwarcia. No, jest to o tyle ciekawe, że moim zdaniem no, sokety typu takiego, że mamy piny w sokecie, istniały od bardzo dawna, no, u Intela od dekad i tak naprawdę no, śmieci pewnie się tam zdarzały, ale zwarć nie było. Czy akurat tutaj niefortunnie tak się złożyło, że piny zasilające są tak blisko siebie, że powodują to zwarcie? Czy może jakiś producent, czy też dostawca soketu zawalił sprawę i jakaś partia była mocno zanieczyszczona, a użytkownicy nie zwracają na to uwagi? Ciężka sprawa. Jak macie Ryzeny i płytę od ASRocka, a jakąkolwiek płytę jak macie, sprawdźcie, czy na pewno wasz soket jest czysty.
A propos AMD, no to tutaj też ciekawa konkurencja dla Qualcomma z ich strony się szykuje, ponieważ budują APU na rdzeniach ARM, jeżeli chodzi o część procesorową, zintegrowaną z kartą graficzną bazującą na RDNA 3,5, czyli tym samym układzie, który drzemie w PlayStation 5 Pro. Jest to ciekawe zastosowanie. Pytanie, czy jest to jakaś implementacja do konsol typu handheld, chociaż nie wiem. Tutaj bym się zdziwił, aczkolwiek na pewno to będzie coś do mini PC-ów, do laptopów, gdzie no, AMD stara się rozwinąć swoje portfolio i zdobyć jak największą część rynku. Między innymi też APU nie tylko z rdzeniami ARM, ale też z Zenem 5, czyli obecnymi Ryzenami serii 9000 i po raz kolejny z RDNA 3,5. No, to po raz kolejny mają być takie bardziej laptopowe propozycje. Czy APU ma sens jeszcze w komputerach stacjonarnych? Raczej nie, w takich mini PC-tach jak najbardziej tak, ale w stacjonarkach no nie wiem, czy by byłoby to sprawdzone. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, o takim rozwiązaniu. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowania laptopowe, jakieś sztuczno-inteligencyjne, to jest to całkiem ciekawy krok i z ich strony. Na pewno świetnym krokiem z ich strony był RX 9070 XT. Karta jest najlepszą kartą w historii AMD. AMD pochwaliło się, że sprzedaje się te karty 10 razy lepiej niż ich poprzednia najlepsza karta, której w sumie nie powiedzieli, jaką była, ale jest to zdecydowanie najlepsza karta w historii AMD. I AMD zamierza tutaj pójść za ciosem i wypuszczać tych kart więcej, żeby nasycić rynek jak największą ilością swoich kart. Bardzo dobra decyzja z ich strony. Natomiast mamy też przecieki na temat RX-ów 9060 XT. Karty, które zadebiutują prawdopodobnie też gdzieś w okolicy maja, tak jako taka kontrofensywa dla serii 5000 5060 od Nvidia i będą miały podobną konfigurację pamięci, czyli 8 i 16 GB. Pytanie, jak będzie z wycenami. Mam nadzieję, że tutaj AMD po raz kolejny pokaże dużo, dużo lepsze ceny niż Nvidia i w kolejnym segmencie zaproponuje naprawdę ciekawą alternatywę. Mam nadzieję, że dotarło do nich, że ta nowa taktyka, czyli dajmy więcej i dużo taniej niż konkurencja, to wszyscy nas kupią, no odkryją, że to działa, że to jest super, że nie tak jak do tej pory dajmy tyle samo za 50 dolców mniej, ale dajmy dużo więcej za dużo mniej, a na pewno do nas przyjdą, bo to jest całkiem logiczne. Wtedy trzeba iść do AMD, jak jest dużo więcej za dużo taniej. Teraz Asus ROG Ally X i coś, o czym wspominałem u siebie na kanale, jakoby Steam OS mógł zagrozić Windowsowi, jeżeli chodzi o ten gamingowy segment systemów operacyjnych i poniekąd ten test to dla mnie potwierdza. Dlaczego? Dlatego, że Asus ROG Ally Jak zamiast Windowsa wgramy mu SteamOS-a, no to osiąga dużo lepsze wyniki od Steam Decka, nawet o 20% wyższe. Co za tym idzie, sam system no jest mniej obciążający dla konsoli niż Windows i rozpędza takiego rogalika do wartości, których Windows nie pozwolił mu osiągnąć i to przy takim samym TDP jak ma Steam Deck. Nie jest to dla mnie jakoś żadnym zaskoczeniem. Steam Deck bazuje na dość starym hardware'ze, a Asus ROG Ally bazuje na przygotowanym specjalnie pod handheldy Ryzenie Z1 albo Z1 Extreme. Tutaj mamy wersję ROG Ally X, czyli Z1 Extreme, więc ta konsola ma mocniejszy hardware, ale nawet jak ten hardware został przycięty do TDP takiego jak Steam Deck, to nadal te wartości były kilkudziesięcioprocentowe wyższe niż Steam Decka, a system operacyjny ten sam. Natomiast to jest król handheldów. Bezsprzecznie Nintendo Switch to jest król handheldów i dwójka prawdopodobnie będzie tutaj prowadzić udaną sukcesję po jedynce. Już za kilka dni, bo 2 kwietnia zostanie zaprezentowana na Nintendo Direct ta konsola w większych szczegółach niż dostaliśmy ten tylko mały teaser na początku i za niedługo po tej prezentacji ruszy przedsprzedaż, więc kto z Was ostrzy sobie zęby na Switcha dwójkę? No ja trochę tak. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, nie wiem, czy finansowo <laughs> jestem w odpowiednim miejscu, by coś takiego kupować, ale naprawdę ostrzę sobie zęby. Ubisoft natomiast, właściwie Tencent ostrzy sobie zęby na Ubisoft. Chiński gigant gamingowy, do którego między innymi należy Liga Legend, ale też wiele różnych IP z segmentu gamingowego, chce zakupić Ubisoft. No ciekawe, ciekawe, czy ten zastrzyk gotówki przyniesie jakieś zmiany w studiu i że będzie lepiej dla graczy? Zobaczymy. Natomiast na pewno dobrze sprzeda się i spory zastrzyk gotówki da GTA 6 dla Take-Two. I tutaj Take-Two planuje bardzo krótką jakby taką akcję marketingową dla GTA 6. Właściwie moim zdaniem GTA 6 nie potrzebuje żadnej akcji marketingowej. Jakby wszyscy wiedzą, co to jest za gra i bardzo dużo osób ją po prostu kupi. Ja nie jestem jakimś turbofanem GTA 6, ale czuję ten hype, czuję, że to jest ważna gra dla całego rynku i dlatego warto będzie w nią zagrać, podobnie jak wiele ludzi, więc tutaj chwilę przed premierą dostaniemy dopiero następny zwiastun GTA 6, a gra i tak się sprzeda. Ta gra, pomimo tego, iż prawdopodobnie będzie najdroższą grą w historii, zwróci się jeszcze przed premierą, przed sprzedaży. Mogę się założyć, a to między innymi dlatego, że ponoć GTA 6 wywinduje cenę gier typu AAA aż do 100 dolarów. No i ja bym się nie zdziwił, jakby 100 dolarów to była promocyjna cena za GTA 6. Wydaje mi się, że ta gra może kosztować nawet jeszcze więcej. Natomiast jak robiłem shortsa na ten temat, słuszną uwagę zwrócił pewien widz, który powiedział, że wyjście do kina wraz z popcornem w dzisiejszych czasach to jest koszt No dla jednej osoby około 100 zł, a dla całej rodziny jeszcze więcej. No nawet dla jednej osoby, jakby tak troszeczkę na tym wszystkim przyciąć, to jest 8 dych za 2 godziny rozrywki. A tutaj kupujemy coś, co da nam kilkadziesiąt, jeżeli nie kilkaset, jeżeli nie kilka tysięcy w wersji online. A czemu to jest w ogóle CD Projekt? A, CD Projekt jest za tym, żeby te ceny były takie wysokie. Znaczy, no ja to troszeczkę rozumiem, bo tworzymy grę przez wiele lat, inwestujemy tyle, ile inwestują firmy hollywoodzkie w filmy i wypuszczamy grę, która nie daje godziny czy dwóch rozrywki, ale daje naście, dziesiąt albo set godzin rozrywki. I nie dziwię się, że te ceny takie wysokie na starcie są, bo to jest jak z wyjściem do kina, tak? Jeżeli chcesz obejrzeć film, który jest nową superprodukcją tu i teraz, idziesz do kina i płacisz ceny kinowe, które są bardzo wysokie. Jeżeli ci się nie śpieszy, czekasz, aż trafi to do VOD i oglądasz to dużo taniej. I z grami podobnie. Bardzo wysokie ceny na start, 400-500 zł. Nie powiem, że mnie to cieszy. Ani troszeczkę. Wolałbym te gry kupować za 5 dych, ale widzę w tym sens, że te gry byłyby takie drogie na starcie, a jak nie chcesz tyle płacić, to czekasz i te gry prędzej czy później trafiają na rynek w niższych cenach, czy też doczekują się jakiejś promocji. Całkiem, całkiem moim zdaniem logiczne rozwiązanie. Chociaż wiem, że teraz pewnie większość z Was powie, że nie, no co ty gadasz, gry powinny być tanie. No, gry będą takie, na ile wyceni je producent, a rynek zweryfikuje, czy ta wycena była adekwatna.